Panowie, nie chcę przeklinać, ale kurwa kropnęło na mnie. Pogoda osłabła. Nie podoba mnie się to. Właśnie włożyłem i spojrzałem, co jest pod spodem, kurwa. Czajcie? Pierdolony bolec. Jezu kochany, ja chcę dzisiaj kosić. Ja nie wiem, po co mi to potrzebne. Mnie już wszystko swędzi na samą myśl. Już kurwa problemy. Nie miałem klina na czepie. Klina trzeba podłożyć. Mało tego. Te belki rozpierające trzeba dwie. Jeszcze nie wiedzą, że nie mam. Nikt nie pytał. Ale tu mi powie, na tym jest napisane. No i co, jak zwykle pałę idę na żywioł, nie?
Jazda, kur...
Ja bez karnistrów, no bo nie mam. Do tego CPN-u wbijam się. Biorę od razu AdBlue, 20 i mówię do tej młoda dziewczyna taka. Proszę pani, gdzie ja mogę to wylać? A ona kurwa oczy robi, co? No mówię, potrzebuję ten karnister. Zgasł mi samochód, mam tutaj na wiadukcie nad autostradą, potrzebuję duży karnister.
Nie, nie wierzę w to, kurwa. Czy wy to widzicie? Ja się zastanawiam, dlaczego on się zapchał. Tu w ogóle nic nie było. A pasek mokry.
Czekam, aż skończyć pieprzyć głupoty.
Drugi raz już to nagrywam, bo mi się pierwszy nie udało. Po prostu są spragnieni mojego piwka, kurwa. Czekają na te piwko. Myślałem, że nie chcą, kurwa. Chcą się napić. Młodemu się już kombajn zapchał, a mi kurwa ani razu. Ma się brek. Nabrałem spedytorkę, że już jestem wolny, a jeszcze w połowie rozładunku. O, no już chwila, chwila, już dogaduję, dogaduję. Ale wysłała mi właśnie, mam 3 km stąd załadunek i jedziemy kurwa Gdańska. Ja się cieszę, nie wiem czemu. Fajnie. Nad morze, jodu się nawdycham, kurwa, a co? A jest, kurwa, kombajnista. Co to się tam wydarzyło? Ja pojechałem, kurwa.
Nowym kombajnem, a ja używany, bo to już musiało tak być.
A przyczepie już coś jest, czy pusto? Pusto, nie może nic być. Coś jest.
Mamy już lekko, moim zdaniem, ponad połowę pola skoszone. I ja się pytam, gdzie ten rzepak jest.
Do obiadu wszystko dobrze szło. Oho. Oby kurwa nie. Ja dzisiaj obiadu nie jem, Kluczyk wyciągnięty. Ja ty. <laughs> O kurwa, chłopie.
Miałeś włączoną kamerę?
Nie uwierzyliby. Kurwa. Coś ewidentnie chcemy zbudować. Nie dam się kurwa prowadzić z równowagi. Załadowali mi 16 rzędów nawozu, a ja miałem 13 pasów. I w tej chwili jestem zajebiście ostrożnym kierowcą. Jednym z ostrożniejszych.
No nie no, jeszcze tu ile trzeba wziąć tego, wiecie. To tutaj samochód, to ja nie wiem, jak ja to wezmę.
Dziś jest dzień straszny. Stało się najgorsze, kurwa. Zgubiłem kurwa klapka. <laughs> Nie ma mojego klapka, kurwa. W firmie Chemirol przywiozłem nawóz dla was, chłopaki. Klątwę macie gratis, jak będziecie brali, co to ja przywiozłem? Azot potas.
I tutaj ja tak sobie wszedłem pod ten samochód tak z ciekawości, czy ma kata i patrzcie, że jednak ma kata. No nawet jest napisane, że ma kata. Kurwa, nie mogę. Ludzie mają pomysły.
Serwis w biegu robimy, nie ma czasu się zatrzymywać, kurwa. Pasek zmień! Zmień pasek od mocarni! <laughs> Mówię, że serwis w biegu robimy, pasek trzeba zmienić.
Nie no, k***a, no nie mogę. Zjadłem dopiero co, tylko ten jest drugi baton i wypiłem jedną kolę i zapaliłem kombajn i właśnie wjeżdżam, jeszcze jest no nic nie nasypane, no nie uwierzycie. Co tu się rozjebało? No nie, no pękło całe ten, no nie wierzę w to. A ja się w ogóle zastanawiam, skąd tu cały czas tutaj latają osy i osy i takie, skąd one się biorą. Jeba. Ja tu zaraz ich urządzę.